Witajcie głodomory w kolejnym odcinku Pizzerii. Ja jestem Agaveron i witam was w drugim odcinku. Mamy sobie zrobić ciasto, nie, aplikację. Włącz podświetloną aplikację. Ciąg dalszy samouczka tak w ogóle, którego mam już dosyć. Ten stary piernik mnie denerwuje. No i co? I nic. Wciśnij tab, aby odłożyć smartfona. Wciśnij tab, aby kontynuować. Czy ty możesz już sobie iść? Podążać za zieloną linią. Gdzie ja mam znowu podążać za zieloną linią? No i znowu zapisywanie. Ważnie mnie ten typ, mogłem tego samouczka nie włączać. Dobra, dalej, dalej, dalej. Przyjąć nowe zamówienie. Przyjmijmy zamówienie. Wciśnij tab. Zobaczmy sobie, co mamy zrobić. Pugilizę. Przypnij sobie tą pizzę. Przypiąłeś się? Dobra. Średnie ciasto w stylu napolitańskim. Podejdźmy sobie do ciasta. Podziel porcję. Mamy średnie ciasto. Rozwałkuj je. Jejku, ten typ naprawdę nie da nam spokoju. Ale on mnie denerwuje. Średnie ciasto na stolnicy. Masz, położyłem. Rozwałkuj. Myślałem, że te samouczki czasami będą bardzo przydatne, ale naprawdę jest. Wciśnij T, aby kontynuować. No masz te. Sos marinara. Mamy marinerę. Rozlej ten sosik wszędzie. Niech się leje, gdzie tylko się da. No przecież szlag może człowieka trafić. Jeszcze tu po rancikach. Ale nie wyjeżdżaj mi za pizzę. O, no tak, pięknie po rancikach. Tiru, riru, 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 riru. Dobra. Udekoruj pizzę mozzarellą. 100 gram. 40, 60, 80, 100 gram. Znowu się załamać idzie. Czarne oliwki. 32, 62. Dobra, macie trochę więcej tych oliwek. Białą cebulę. 32. Dobra, macie 32. Znowu zapisywanie. Przecież to jest chore aż. Wciśnij T. Podnieś średni talerz ze stosu. Ale tu już nic więcej nie mamy dawać? Żadnej bazylii, nic? Wszystko gotowe? Podnieś średni talerz ze stosu. Dobra, zacznij piec pizzę. No nie wiem, czy tak dobrze, bo już ta pizza dawno byłaby w piecu. A przez ciebie tylko wszystko jest opóźniane.
Upiecz pizzę i wyjmij ją z pieca. No co ty nie powiesz, Sherlocku? Zimny ten piec. Dobra, mamy rozgrzany piec. Weźmy tą przeklętą tackę. No i Jezus, cośmy zrobili. Wszystko wysypaliśmy. No, powiem wam, że zapomniałem. Jezu, zbiłem coś. Co ja zbiłem? Talerz zbiłem. No, zapowiada się ciekawie, wam powiem. Ale to przez tego typa, bo mnie denerwuje tak. Dobra, odłóż to. Możemy jakoś to posprzątać? Aha, po kawałku. No to ja na razie nie chcę nic sprzątać. Ale odstaw nam ten kosz ładnie. Trzeba posprzątać trochę. Biedne ciasto. Wszystko przez tego typa. Po co nam zawracał dupę? Dobra, musimy zobaczyć, czy nam się pizza nie spali. Ła, gotowa pizza. Zabieraj ją. Ale jaka śliczna. Znowu zapisywanie. Dobra, połóżmy ją na talerzu. Postarajmy się nic nie zbić. Dobra, odłóż to. Weź talerz. Wydaj pizzę. Pizza wydana. Proszę bardzo. Możemy sobie to już odpiąć. Pieczarka. Brawo. Zaczynamy. Co na to nasi... Zobaczmy, co na to nasi klienci. Połóż pizzę na talerz i wydaj ją przez... Dobra, wybierz 3. To pieczarka, prościutto. I weźmiemy sobie rozmaryn. No wyłącz już ten samouczek, błagam cię, no pce. Spójrz na certyfikat. No piękny certyfikat. Czy ty możesz się już wyłączyć? Błagam. Dzienny limit resetów. Dobrze, fantastycznie. Te. Pomińmy cię. Poszedłeś sobie? Jeju, święto. Wyszedł. Widzieliście to? No co poszedł? Dobra, mamy średnią Napolitanę, ale przydałoby nam się tutaj troszeczkę posprzątać, bo żeśmy nasyfili. Ale dobra, wiecie co? Przyjmijmy sobie jeszcze najpierw zamówienie. A, tu jeszcze jest jakiś zbity kawałek. No nie, przecież nie będziemy z takim czymś pizzy wydawać. Przyjmijmy sobie zamówienie. Margharitta. Ciasto w stylu neapolitańskim mamy. Średnie jest. Sos marinara. Dajcie nam sos marinara.
No, smaruj, smaruj, smaruj. Szybko smarujemy. Dobrze, mamy sos marinara. Liść, a, mozzarella krojona. To jest mozzarella krojona. Dobra. Ile chcecie? 100 gram. 2, 4, 6, 8, 10. Niech będzie. Liść bazylii. Mamy listki bazylii. Ile? 24. No i dobra. Pizza do pieca. Mamy nagrzany piec? No tak średnio, więc możemy go dopiec trochę. Niech będzie gorący. My weźmy naszą pizzę i wsadźmy ją do piecyka. Niech się piecze. Dobra, to odłóżmy i przygotujmy sobie jeszcze talerzyk. To była średnia pizza. Dobra, jak tam nasza pizza? Piecze się? Piecze się. Bardzo szybko się piecze, więc fantastycznie. Jeszcze trochę. Dobra, gotowa. Wyciągaj. Ale pięknie się upiekła, aż zgłodniałem. A dopiero co obiad jadłem. Odłóżmy to. Weź tą pizzę i ją wydaj. No i pięknie, 2 minuty. Bardzo szybko nam poszło. 5 gwiazdek. Pięknie. Dobra, weźmy kolejną pizzę. Pizza z salami. Ja nawet salami chyba nie mam. Średnia napolitana. Dobra. Mamy średnią. Rozwałkujmy ją. Sos marinara. Coś zepsułem. O, jednak działa. Sos marinara. Dobra, sos nałożony. I teraz co? Mozzarella tarta. Tu mamy mozzarellę tartą. Ile jej chcecie? A to nie tak miało być. Mozzarella tarta 32. 64, 32. Dobra, ale my nie mamy bazylii. Boże, bazylii. Salami krojonego czy mamy? Mamy salami pokrojone. 64. A dam wam 72. I liść bazylii jeszcze.
Ile? 24. Okej. Możemy iść piec. Jak tam nasz piec? Dobra, jeszcze jest gorący. No weź tą tackę. Podnieś to. I pójdziemy. Niech się piecze. Przygotujmy sobie talerz. Była średnia marinera. Średnia marinera. Co ja gadam już? Dobra, połowa czasu. Jeszcze parę sekund. Już w sumie możemy sobie to odpiąć. Odłożyć nasz telefon. I czekamy na pizzę. Dobra, piec jest tutaj jeszcze cieplutki. Więc już mało zostało. Jeszcze parę sekund. Dobra, możemy ją wyciągać. Jaka piękna pizza. No i żeśmy znowu ciasto wyrzucili ze skrzynki. Dobra, oddaj to. I wydawaj. Trochę krzywo żeś to położył na tym talerzu, ale niech będzie. Dobra, 5 gwiazdek. Następna pizza. Puligese. Średnie ciasto w stylu neapolitańskim. Odłóż to. To jest średnie. Możesz to położyć na stolnicy, a małe odłóż do koszyka. To sobie rozwałkujemy. Dobra, sos marinara. Na ręcikach pięknie, tak, dokładnie, tak, tak, tak. Mozzarella krojona. Biała cebulka. Ile tej białej cebuli? 32. 31 jest, dobra. Czarne oliwki krojone. 64, dostaniecie 86. No, niech wam będzie. Weź tą pizzę. I do pieca. Dobra, jak tam nasz piec? A już chłodny się robi. To dołóżmy trochę drewienka. Okej, ty się piecz, a my sobie weźmiemy talerz. Ła! Otworzyliśmy szufladę.
No, super. Kolejny zbity talerz. Gdzie jest tacka? O, tu jest tacka. Jak tam pizza? Już się kończy. No, szybciej, szybciej, szybciej. Ja mam całego dnia, żeby czekać na pizzę. Nasi drodzy klienci też nie. Ale piękne. A jak te oliwki pięknie wyglądają, widzicie to? No nie, na zbitym talerzu nie będziemy tego robić. I wydajmy naszą cudowną pizzę. Cały czas mieścimy się w przedziale czasowym 2,5 minuty. O, sos Alfredo. Fantastyczny. Możemy sobie wybrać kolejny. Weźmy bekon, pierś kurczaka i młode karczochy. Dobra, nie mamy zamówień. A tu co? Okej, weźmy sobie kolejne zamówienie. Margharitta. Średnia napolitana. Będzie trzeba tu posprzątać zaraz. Wszystko pobite. Dobra. Mozzarella i liść bazylii tylko chcecie, tak? Dobra, mozzarella. <gasps> Skończyła nam się mozzarella, trzeba będzie dokroić. I liść młodej bazylii. Proszę bardzo. Ile? 24? Okej. Tacuszka. Wsadźmy tą pizzę do pieca, a my sobie w tym czasie pójdziemy, wiecie co? Weźmiemy pojemnik i z tym pojemnikiem postaramy się posprzątać szkła wszystkie, co żeśmy tutaj nabrudzili. Jak tam piec? Słabo zimny, ale dobra. Mamy tu pojemnik? Mamy pojemnik. Możemy to spróbować posprzątać. Nie tak. Co to odwalasz? Aha, czyli pojedynczo. No, jak żeśmy sobie nabrudzili, tak mamy, nie? Ojeju, jeju, jeju.
Jak tam nasza pizza? <gasps> Gotowa! A my się bawimy ze szkłem. Wyciągaj ją. I chyba talerza sobie żeśmy nie przygotowali. No oczywiście, że nie. Dobra, rzuć tą pizzę na razie tu. Weźmy talerz. A, nos mnie zaswędział. Postawmy talerz. Weźmy pizzę. Połóżmy na talerzyku. Wydajmy tą pizzę. Proszę bardzo. I pizza wydana. A my chwilę. Nowy przepis. Ciasto w stylu Nowy Jork. Zdobyto poziom. Odbierz nagrodę. No, pracujące albo nie. Produkt końcowy niech będzie. Na razie nic nie róbmy, tylko weźmy, posprzątajmy to szkło. Bo gdyby sanepid nam tutaj wpadł, to przecież od razu by nam zamknął tą pizzerię. No dlaczego ja nie mogę tego wziąć? Dobra, wzięliśmy. Coś jeszcze? Nie, chyba wszystko. Ale tu jeszcze butelka rozwalona leży. Jeszcze jest? No pewnie, że jest. No dlaczego nie możesz jej wziąć? Dobra, wyrzuć najpierw wszystko. Otwórz już ten koszyk, bo zaraz szału dostanę czegoś. Wyrzuć to. To też wyrzuć. Pod koszykiem coś jest? No coś tu jest. Co to jest? Biała cebula. Nie wiem, wyrzuć. <laughs> Posprzątamy to trochę. To jest sól. Odłożymy tu i oregano suszone też odłóż tu. To jest co? Oliwa z oliwek. Oliwę z oliwek możemy sobie zostawić. Postawmy ją tam. No i ładnie. No i w miarę czysto mamy. Dzbanek też postawmy sobie tu, bo też nam się przyda do robienia ciast. Koszyk możemy sobie walnąć tu. No i gitara. Mamy troszeczkę posprzątane w miarę jako tako. Możemy te puste pojemniki tu odłożyć? Możemy. O, no to jeszcze bardziej będziemy mieli posprzątane. To też mi stąd wypad zrób. Nie da się z tego wyrzucić nigdzie. Na kartonik. O, no i niech se tam leży. No i czyściutko i pięknie. Weźmy sobie kolejne zamówienie. Fungi.
Mała napolitana. No to bierzemy sobie małe ciasto. Rozwałkuj to ciasto. Pieczarki i liść bazylii. I sos marinara. No oczywiście. Wy nie jadacie innych sosów. Dobra, sosik rozłożony. Mozzarella krojona. 60 gram tylko. Malutko. Pieczarki. Ja nie mam pieczarek. Muszę iść pokroić pieczarki. Ale połóżmy na razie bazylię. Dobra, lecimy zrobić pieczarki szybko. Ale ty szybko chodzisz? Uuu, lala. Mamy pieczarki 40 gram. Co to jest 40 gram pieczarek? Możemy kupić tu pojemnik? Narzędzia. Koszyk, jest koszyk. 60 dolarów koszyk kosztuje. No jaki wyzysk. Weźmy tych pieczarek trochę. Nie wiem, ile żeśmy ich nabrali, ale no mało. Weź jeszcze. Dobra, nie będziemy marnować tyle kasy. Leć do góry pokroić te pieczary. No tak, pogub wszystko po drodze, no przecież co to dla ciebie, nie? Dobra, odłóż koszyk. Włóż pojemnik. Pokrój nam pieczarki. Mamy pokrojone pieczarki. Odkładamy i lecimy zrobić naszą pizzę. Ile chcesz pieczarek? 30 deko. Ej, dużo tych pieczarek będzie na tej pizzy. A jak nam piec? Już pewnie, no oczywiście, że jest zimny. Jak trup. Może dziwne połączenie przy jedzeniu, ale pierwsze, co mi na język przyszło. Dobra, mamy rozgrzany piec. Nasza tacka. Weźmy pizzę. Włóżmy tą pizzę. No, włóż ją tam. Połóż to tu. Weźmy sobie mały talerzyk. Spód. Ale szybko się piecze. Spód do pizzy w stylu napolitańskim. Gotowa. Wyjmij pizzę. Ale pięknie się te pieczarki zarumieniły, wy to widzicie?
Dobra, odłożymy sobie. Tiruriru. Weź tą naszą piękną pizzę z pięknymi pieczarkami. I wydawaj. No i dobra. Tyle w temacie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy zrobionych 7 pizz. To nie powinno nam się dzień już skończyć? Czemu nam się dzień nie kończy? Też jest tylko 5 pizz na dzień do zrobienia. Czyż nieprawda? Czy się mylę? Dobra, zrobimy ostatnią pizzę. Capricciosa. Mała w stylu napolitańskim. Ciasto napolitańskie. No i rozwałkuj nam to. Marinara. Mozzarella krojona. Marinara. Ale już widzę nowy składnik. Już jestem przerażony, że znowu się wcześniej wyrobię. Mozzarella krojona. Prosciutto cotto. No i musimy biec po prosciutto. Pokrojone. To jest kodo? Crudo. Nie, to jest crudo. Ja chcę cotto. Bekon. Prosciutto cotto jest. Starczy nam to jedno? Bo to jest 600 gram w tym jednym. No to dobra. Mamy prosciutto. Zamykaj to. I lecimy z naszą pizzą dalej. Gdzie jest prosciutto? Ile? 60. Jeju, ile tego tu będzie? Pieczarki. Pieczarki 30. Raz, dwa, trzy, cztery. Macie. No i karczochów też nie mamy. Po karczochy też musimy iść. Ale karczochów też sobie weźmiemy więcej, bo pewnie to malutko będzie, więc pojemniczek nam się od razu przyda. Młody karczoch. No i bierz tych karczochów trochę. Ile mamy? No dobra, powinno starczyć. I to oczywiście ma być krojone. Tak więc włóż nasze karczochy młode. Wyrzuć ten koszyk. Weź pojemnik, wsadź pojemnik i kroimy.
Dobra, skończyło. Odłóż i zamykaj. Nie wiem, kto lubi karczochy na pizzę, ale no dziwni ludzie. Młody karczoch 50. To tylko dwa karczochy? Ale bez sensu. Macie trochę więcej od serca tych oliwek. No i czas włożyć naszą przepiękną pizzę z karczochami, ale no o gustach się nie dyskutuje, każdy lubi co innego. Więc niech się piecze nasza cudowna pizza. A, talerz. Właśnie, talerzyk. Mam mały talerz. Odłóż talerzyk. Jaka muzyka. No i dobra, pizzę mamy gotową. Na talerzyk. I wydajemy. To odłóż. Weź talerz. I wydawamy. Dobrze, kochani, to była ostatnia pizza w dzisiejszym odcinku. A czekajcie, jeszcze musimy sobie wybrać bakłażan. Co to jest provolone? To może zamiast bakłażanu weźmiemy provolone? A co tam? No dobra, dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Pa, pa!